Siema, siema, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. No i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, że mamy teraz przerwę na kanale. No i po prostu o moim sprzęcie ogółem. Ale powiem wam, że teraz mam 3-tygodniową przerwę na kanale, ponieważ muszę się wam wytłumaczyć, mam problemy po prostu na razie w szkole z ocenami, więc jeżeli naprawię to, to wrócimy dalej do nagrywania. Mniej więcej 3-tygodniowa przerwa może wystarczy. Jakiś odcinek na pewno wejdzie w tym czasie, co akurat będzie przerwa, ale naprawdę prosiłbym was o to, żebyście wytrzymali 3 tygodnie beze mnie, jak to brzmi w ogóle. <laughs> No ale dziękowałbym wam za to. No i po prostu ja bym chciał, bo w mojej duszy jest takie coś, żeby po prostu kanał zrobić typowo mój, czyli nagrywać gierki z ekipą, żeby mój kanał się był fajny, rozwijał się, no i po prostu, żeby był śmieszny najbardziej. Mi najbardziej nie zależy na subach, tak wam powiem, tylko na wyświetleniach pod odcinkami. Jeżeli mam dużo wyświetleń, to moje serduszko się cieszy, no i po prostu biję po prostu dla was, nie? Bo jeżeli bym nie miał kanału na YouTubie, to bym po prostu nie miał co robić po prostu przez całe moje na razie życie przynajmniej. Więc no, jeżeli możecie to docenić, to zostawcie lajka pod tym filmem, ale nie tematyka kanału jest o tym, tylko po prostu o moim sprzęcie. Ciekawych rzeczy dużo jest, które mogę wam powiedzieć o moim sprzęcie. Na razie używam kamerki, którą macie w informacjach na kanale, ale dopiero pokażę ją od 18 lat. Mój sprzęt jest po prostu na razie jeszcze słaby. Nie mogę nic po prostu nagrywać jakichś wybitnych gier takich jak Fortnite, ponieważ nie mam dobrego sprzętu, tak wam powiem. Sprzęt jest nie najlepszego stanu, nie jest najlepszy. Sprzęt około kosztował 4000, więc ten sprzęt nie jest jakiś, ale przynajmniej ja go składałem sam, ręcznie, więc to części kupowałem. To jest taki jakby składany z części komputer, więc to jest lepsze. No i po prostu muszę go ulepszyć. Jakiś przez rok będę zbierać 5000 na komputer mój, nie? Ponieważ na razie nie mam aż tyle pieniędzy, żeby sobie pozwolić na takie rzeczy, nie? Może jak będę dorosły, to wtedy sobie kupię więcej rzeczy, ale jak na razie to nie stać mnie, żeby kupować jakieś lepsze gierki, inne takie dupsy, tylko na razie po prostu muszę zastopować z kanałem i po prostu czekać, aż dorosnę, żeby sobie kupić lepszy sprzęt, bo jak na razie mam taki średni, tak wam powiem. Więc nie mogę jakichś gier takich dużych nagrywać, bo mój komputer tego nie wytrzymuje. Na przykład dzisiaj, w dnia, którego to nagrywam, robiłem live'a, na którym po prostu próbowałem nagrać World of Tanks, no i nawet World of Tanks mi nie chciało wytrzymać z live'em, albo z odcinkiem na przykład, więc jeżeli możecie to docenić, to zostawcie lajka w górę, ale na pewno zrobię tajemniczą serię, która pojawi się na kanale raczej, jak mi komputer wytrzyma i pozwoli na to, ale raczej tak. Więc jeżeli dotrwałeś do końca, zostaw lajka i suba i napisz komentarz, jak możesz. Dotrwałem. Jeżeli dotrwasz, dam ci serduszko i zostaniesz w moim sercu na zawsze, mordeczko, jeżeli dotrwałeś do końca. No i ja ci podziękuję za oglądnięcie tego odcinka, jak dotrwałeś. No i dzięki. Trzymaj się. Oglądaj mnie dalej. Siemanko.